Cześć, w Studenckim Studiu Miniatur Filmowych i Programów Telewizyjnych wita się z Wami Aleksandra Bombol. A dziś porozmawiamy o etiudzie pod tytułem Batory, której autorami są studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej Łukasz Żmuda i Milan Krawczyk.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do rozmowy, zapraszam Was, drodzy widzowie, do obejrzenia etiudy.
Proces sądowy Czwartego Zarządu Głównego Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość odbył się w Warszawie. Rozpoczął się w dniu piątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, a zakończył się wydaniem wyroku w dniu czternastego października. Proces w sądzie wojskowym, rejonowym sądzie wojskowym w Warszawie nie miał absolutnie znamion procesu sądowego. Kto ma zaświadczyć? Kto ma młodzieży powiedzieć, jak nie nauczyciel, wychowawca polskiej młodzieży, który tak dużo przeżył? Ja już od wielu, wielu lat spotykam się z młodzieżą szkolną i z młodzieżą studencką.
Widocznie trzyma.
Tak.
Teraz pole. Czekaj, mogę wziąć?
Tu macie brata Józefa, proszę, tak? A tu jest w wojskowym mundurze. Proszę. Można wyjmować z tego do, do, do zdjęć, żeby nie było odbić czy coś.
Tak, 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 żeby nie...
Skąd się wzięła tutaj rodzina Batorych? W miejscowości Werynia w powiecie kolbuszowskim. Otóż protoplasta naszego rodu, Michał Batory, na przełomie siedemnastego na osiemnasty wiek przywędrował z ziem wschodnich Rzeczypospolitej razem z rodziną hrabiów Tyszkiewiczów. Moimi rodzicami byli Jan Batory i Petronela z domu Wilk. Tato zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym. Zauważcie, biała koszula, wąsy i nigdy krawat. Czyli po prostu tak samo się ubierał jak przyjaciel nasz, czyli premier, trzykrotny premier Polski. Kto to był?
Więc? <laughs>
Ja bym powiedział Witos.
Wincenty Witos. Rodzice mieli nas nie mniej, nie więcej, tylko czternaściorga rodzeństwa. Łącznie z najstarszym bratem, majorem Józefem Batorym. Ja na procesie to miałem, tak powiem dosłownie, szeroko otwarte oczy i szeroko ustawione uszy jako student historii. Podpułkownik Jerzy Tramer, pułkownik Aleksander Warecki, przypominam prawdziwe nazwisko Warnhaut, i dwaj pozostali majorzy jako sędziowie pomocniczy gwarantowali, że ten cały zarząd czwarty główny Zrzeszenia Wolność Niezawisłość zostanie uśmiercony. Oskarżeni nie mieli prawa cokolwiek powiedzieć w obronie własnej, niż tylko to, o czym indagowani musieli odpowiadać na pytania spreparowane w akcie oskarżenia. To, co wynikało ze śledztwa wydobytego w potwornych warunkach W nieuobrażalnych torturach. Zbrodnia Kainowa. Aleksander Warecki, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego, sądzi swojego kolegę z tego samego roku, kapitana Karola Chmiela. Nie można było w przeciągu sześciu dni wysłuchać kilkudziesięciu świadków procesu, dziesięciu osób oskarżonych, słów obrony i jeszcze wydać wyrok. A pierwszy dzień, dzień piątego października, prawie cały upłynął na czytaniu tasiemcowego aktu oskarżenia. Zeznaje mój brat Józef Batory. Mówi o tym, że na zarzuty prokuratora odpowiada, że chciał służyć w Polsce, że uważał, że drogą dyplomatyczną, polityczną da się osiągnąć takie cele, które y, pozwolą na odbudowę państwowości polskiej. Wiecie, co wtedy się stało? Wybuch śmiechu. Kto się śmiał? Skład sędziowski i prokurator. Nie mieściło im się w głowach, że można o Polskę walczyć politycznie. Proszę.
To ten. Nie wiem, czy nasz dziadek nie był też.
To jest zdjęcie z trzydziestego piątego roku w Przemyślu w czasie ćwiczeń.
Czy pradziadek gdzieś tam mamy.
I mój brat tu za tym C K M-em.
Tak?
Tak.
Łukasz, no masz rację chyba. Batory. I Józef.
Zaraz po, matu- po maturze jak był.
Mhm.
Józef przecież z tego domu kierował Armią Krajową na terenie powiatu kolbuszowskiego. Brat Józef, będąc członkiem komendy obwodu K F I R Kolbuszowa, zlecał mi zadania. Byłem gońcem młodocianym mojego brata. Józef Batory, brat mój, na procesie kaszlał. Ja się zastanawiałem, nie może odpowiadać. Mojego brata, który zachowywał się jak urodzony konspirator, nie mówił, milczał.
W mroźne dni, w zimę, a trzy lata to trwało, wyprowadzano go na zewnątrz, polewano wodą i ta woda na nim zamarzała. Trzydzieści dwa tomy nazbierano, wydobytych za pomocą bicia niesamowitego, oskarżeń fałszywych z tych ludzi. A jak ich traktowano? Łukasz Ciepliński miał dosłownie połamane ręce i nogi. Sam przecież powiedział, leżałem w kałuży własnej krwi. Adamowi Lazarowiczowi wybito wszystkie zęby i ogłuszono go. Był głuchy. Majora Józefa Rzepkę. Pochodził z podrzeszowskiej pięknej wioski Bratkowice. Bito go tak, że postradał zmysły. Na nim nawet nie powinien być wykonany wyrok śmierci. Ale żadnemu z czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, prowadzonemu na śmierć, nie pozwolono niczego wykrzyknąć. Dlaczego? Bo im wszystkim zalepniono kneblem usta i zaklejono plastrem, by nie mogli tego zrobić. Związano ręce do tyłu i zaklejony plaster. I tak prowadzono pojedynczo na rozstrzelanie. Jeden z nich w cudowny niejako sposób. Proszę sobie wyobrazić ręce związane do tyłu, za nim żołnierz U B, Obok trzymają go za, ramio, za, za ramiona dwóch jeszcze. I on w jakiś sposób, być może tak zademonstruje. Zerwał ten knebel i krzyknął trzy razy, co było słyszalne przez tych więźniów, co patrzyli przez okno i nasłuchiwali. W świetle reflektorów to widzieli. I krzyknął trzy razy: Karol Chmiel, mordują, mordują, mordują. Tak ginęli męczennicy sprawy polskiej. Tak, to są ta czwarta komenda Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, to są męczennicy sprawy polskiej. Ja byłem świadkiem tego procesu. I żyje nas dwie osoby, które mogłyby coś zaświadczyć. Te wypowiedzi, które na procesie słyszałem z ust oskarżonych tych wspaniałych oficerów, których ja uważam za rycerzy nowożytnych dziejów, muszą paść z moich ust, bo im nie pozwolono tego powiedzieć na procesie, im nie pozwolono wykrzyknąć w ostatnich sekundach własnego życia, a ja nie po to jestem nauczycielem i wychowawcą polskiej młodzieży, by siedzieć w domu. I ja młodzieży unaoczniam, że oni wystąpili w wspaniałych zawodach. Bieg swój ukończyli, dzieło swojego życia ukończyli. W nagrodę dostawali wieloletnie wyroki odsiadywania w więzieniu, a spora ich liczba otrzymała palmę męczeństwa. Ale wieniec laurowy należny im w postaci wolnej, suwerennej i demokratycznej Polski ofiarowali nam. To jest testament.
Przeżyłeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu. Trzeba dać świadectwo. Bądź wierny, idź.
Jesteśmy właśnie po obejrzeniu waszej etiudy i stąd moje pierwsze pytanie. Skąd zrodził się pomysł do stworzenia tak poważnej i patriotycznej etiudy?
Pomysł zrodził się po akcji, którą organizowaliśmy na toruńskiej Starówce, Namioty Wyklętych. Wtedy to dwa lata temu pan Franciszek odwiedził nas. Miał też spotkanie z uczniami szkół. No i tak właśnie zdecydowaliśmy, że warto nagrać właśnie program o, o nim, o jego bracie i o jego właśnie działalności.
Jak waszym zdaniem, jaką rolę odgrywają żołnierze wyklęci w dzisiejszym świecie?
No ja myślę, że żołnierze wyklęci przypominają nam o bardzo ważnej historii. Wiesz, ja w swojej szkole podstawowej w Sopocie miałem, jak, jak mówili o historii tej po czterdziestym piątym roku, to tylko była wspomniana Solidarność i to, że Lech Wałęsa był bohaterem, bo tam dostał Nobla i, i, i przemiany ustrojowe z gospodarki centralnie sterowanej na wolnorynkową. No i w zasadzie to, to była ta cała historia. A żołnierze wyklęci przypominają nam o tym, że troszeczkę było inaczej, pełnią rolę, no myślę, że takiego kręgosłupa moralnego dla nas wszystkich, są wzorem, są przykładem.
Jak wiadomo, Franciszek Batory jest pedagogiem. Był to główny, e, główna postać występująca w waszej etiudzie. W jaki sposób gloryfikuje on pamięć o żołnierzach wyklętych, na przykładzie swojego brata e, Józefa Batorego?
Przede wszystkim jest on, tak jak to widzieliśmy na jednym z dyplomów, który otrzymał, jest świadkiem historii. To jest jeden z dwóch osób, które do dziś są świadkami procesu czwartego zarządu win.
I on powziął sobie taką misję dla siebie jako tego przekazi- przekaźnika tej prawdziwej historii. To dlatego od kilku, kilkunastu lat spotyka się z młodzieżą szkolną w całej Polsce. Oczywiście pochodzi z, z Podkarpacia, z Kolbuszowej, więc głównie na Podkarpaciu jest znany, ale też jego kalendarz obejmuje wydarzenia w całej Polsce, spotkania przede wszystkim z młodzieżą, bo szczególnie właśnie na młodzieży mu zależy, aby przekazywać tą historię, tą prawdziwą historię tamtych czasów.
Jak wiadomo, jesteście jednymi z organizatorów Namiotów Wyklętych. Jest to coroczna akcja. Jeśli możecie powiedzieć, w jaki sposób piastujecie tą pamięć o żołnierzach wyklętych?
Staramy się przekazywać tą historię. To historia, która przez lata wiele pokoleń nie mogło jej poznać z racji tego, że wybielano ją. Nie mówiono o niej, tak jak to właśnie Milan powiedział. Nawet w wolnej Polsce ten temat jakoś na lekcjach historii jest zostawiany na koniec i często jest po łebkach jakby omawiany i w zasadzie tylko w internecie, gdzieś na portalach historycznych, teraz ostatnimi latami Instytut Pamięci Narodowej, można się coś więcej dowiedzieć o tej, o, te, o tym temacie historii, który jest w zasadzie właśnie, tak jak właśnie Milan mówisz, takim kręgosłupem dla nas.
Tak, tak. A, a pytasz dokładnie też troszkę bardziej o zaangażowanie. No tutaj e, musimy poprosić o zaangażować się, żeby poprosić o pozwolenie na to, żeby te namioty się odbyły, bo, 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 bo to jest na Starówce. E, tu przyjeżdża nam wojsko, pomaga rozłożyć namioty. E, jest też możliwość, e, no zależy, ale też jest taka możliwość poczęstunku, załatwią nam grochówkę. E, też mamy takie tablice e, od, odnośnie historyczne, które zawierają element historyczny związany z żołnierzami wyklętymi, e, a także e, mamy przyjemność przebierać się w mundury właśnie z tego okresu.
Podsumowując naszą rozmowę i też waszą etiudę, można rzec, że jesteśmy spadkobiercami wolnej Polski, za którą walczyli nasi przodkowie. Czy zgadzacie się z tym?
Tak, oczywiście. My jesteśmy tymi, którzy y, mamy to szczęście żyć w wolnej Polsce i tym bardziej powinniśmy przyjąć to brzemię ich walki i przekazywać ich historię, ich trudną historię, często historię męczeństwa.
Dziękuję za rozmowę.
Serdecznie dziękuję.
Dzięki bardzo.
Wam, drodzy widzowie, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Kalejdoskopu Młodych już za tydzień o tej samej porze. Cześć!